Ty też jako dziadek, bo no, jesteś też tym...
Jestem dziadkiem.
Jesteś dziadkiem, ale też jesteś mężczyzną i to był wątek, który też mnie bardzo ciekawił, że kim on jest w dzisiejszym świecie, ten mężczyzna, ale nie mówię o nim jako nasza rola społeczna, ale jako istota duchowa. Jaką energię my wnosimy jako mężczyźni świata, kiedy nie gramy, kiedy nie udajemy, nie walczymy, tylko potrafimy być w pełni sobą obecni i świadomi.
Nie oczekuję, że pójdę do nieba, ani nie boję się, że pójdę do piekła. Jestem zrównoważony. Medycyna, którą ja praktykuję, holopatyczna, ja nie leczę, bo nie jestem lekarzem. Ja pomagam równowadze, żeby człowiek tak jak ja był zrównoważony. Nie mieć do siebie pretensji, pozbywać się świadomie traum różnego rodzaju.